Ale... Gdzie ja jestem? Dlaczego to łóżko jest tak obsmarknione? O, gdzie ja jestem i dlaczego jestem sam? Gdzie jest Łeza? Może pod łóżkiem jest? A nie, to łóżko nie ma podłóżka. Co to za odgłosy?
O Jezus.
Co? What the fuck? Skąd to?
Człowieku, właśnie wysrałem pingwina, wyjdź mi stąd, co ty robisz?
What the f... Kim ty kurwa jesteś?
No ja tutaj waliłem sobie kasztana, delikatnie, prawda, bardzo subtelnie, no spójrz, co tam, widzisz to, jak to wygląda? To wcale nie jest przyjemne, stary, tak się wysrać, taki duży, stary, taki duży, a taki pocieszny, no spójrz na niego. No spójrz na niego, jak się uśmiecha. Nie? <laughs> Dobra, dawaj, omów, gdzie jesteśmy, co robimy, nie mów, z kim nagrywasz i jedziemy. Zobaczymy, kto się zorientuje. Dawaj.
No więc jestem Naruciak, mam 1,90 m, <laughs> lubię małe pieski i czasami kotki. Mama do mnie właśnie dzwoni przez telefon, ale to nie szkodzi.
Nie odbieraj.
Jesteśmy teraz w pokoju, a czy ja jestem w pokoju, a ty nie wiesz kim... Ja nie wiem, kim ty jesteś, ale wyglądasz troszeczkę jak Trynkiewicz, ale to nie szkodzi.
Nie, może być. A gdzie, a w co gramy? Nie no, ja poważnie pytam, bo ja też nie wiem, w co gramy, co to za gra jest.
Czekaj, czekaj, spytam się mamy. Mamo!
Kurwa, to ja se zjem zupę, no.
Mamo, w co gram?
Dobra, bo już nie ma sensu.
No jaki Minecraft?
Dwa pomidorówka, mniam się, mniam, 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 mniam.
Pojebało cię! Ej, ale ty tam zupy nie jedz, słuchaj, ty się skup się, słuchaj.
Jeszcze ciepło, no?
Ja ci zrobię szybkie wprowadzenie, bo ja oglądałem, słuchaj, wszystkie tutaj let's playe z tej mapy, słuchaj.
Dobra.
Jesteśmy w bardzo odległym świecie, to jest mapa horrorowa, koniec, idziemy dalej. Ale ty idziesz pierwszy.
Spierdalaj, chłopie, ja tu nigdzie się nie ruszę, pa, jak tu przyjemnie, ciepło, kurwa, wieje mi od okna, stary, ciepło.
To jest tylko i wyłącznie łóżko oraz mikrofalówka!
Dobra, dobra. Ale mały ten pokój, nie? Takie, kurczę, na łazarskim rejonie nie jest kolorowo.
No to tak.
Dobra, idę.
No ziom, słuchaj, no nawet ten, który rozabił tych 100 na wyspie w Norwegii ma lepiej.
Słuchaj.
No dobra, chodź, idziemy.
To Ryszard Breivik? Jak on? Ej, tu się otwiera te drzwi? Nie. <gasps> Latarka! Fuck! No fuck, dobra.
No nie strasz mnie tutaj jakimś tym! To wszystkie drzwi są bez klamek, więc mamy problem, mamy problem.
Teraz tak. Piszę tak. I need something to break this fucking boards. Czyli proponuję albo siekierę, albo wrócić po mojego stolca do łazienki. Co ty myślisz?
Dobra, to słuchaj, ja poszukam jakiejś siekierki, a ty idź tam zrobić, zobacz co z tym stolcem.
Nie no. Dobra, no jest na tyle pocieszny, że... Stary!
Ej! Ej!
Ale chcę się ruszyć, starcy.
Ej, ale tu ktoś leży.
Kto leży, stary?
A tam jest pralka.
Wstawaj. Ej, albo pomagasz mi go wyciągać, albo szukamy czegoś innego, bo jest za duży.
Ej. Ej. Ale co, kloc?
No kloc, no klocu mówię. No, stary.
O Jezu, jaki on ogromny.
Nie ma szans, stary, nie ma szans, stary, bo nawet nie potrafię ręki tam włożyć, rozumiesz, brzydzę się.
Znaczy ja nie mam na myśli tej kupy, mam coś innego na myśli.
To sam. Co dużo? A ty kurde mi posłodził. Dobra, to ja zamknę drzwi, nie wracamy po niego, jest za duży.
Dobra, dobra.
Dalej. Tak, i pusty.
Ale słuchaj, czekaj, czekaj, musisz mnie teraz posłuchać.
No. No.
My zrobimy teraz za mądry odcinek, musimy więcej krzyczeć, biec przed siebie i się bać. Ej.
Co otworzyłeś? Gdzie jesteś, jak ja cię zgubiłem, ty?
Ej, no kurczę, tutaj jest tyle pomieszczeń, że można się zgubić naprawdę, ale tam coś chyba jest przybite do...
A tam jesteś, dobra, to idź.
Tam ja się boję wejść, nie?
Dobra, ja wejdę, ty, co to za Piotrek będzie mnie tu straszył.
Okej.
Popatrz, wezmę to i już mam łom teraz. I mogę cię pochlastać po mordzie.
Ej, a dlaczego tylko ty masz łam?
<laughs> Ej, widzisz ten telewizor?
Co to jest w ogóle za jakaś dyskryminacja ludzi białych? O kurczę.
A to jest mod ze Slenderem, jakiś bieda, Ty, wyłącz to, bo się boję, nie chcesz...
To jakieś gówno, to idę stąd, nara. Kurczę, kurczę, zapomniałem spodni.
Co? Patrz,
O matko, i co teraz dalej? Tego też nie było w scenariuszu, ziom.
Pierwszy. Wejdź, wejdź. <gasps> Plecy, plecy, fuck!
O! Jezu! Jezu, nie strasz mnie!
Ćwiczyłem, wiesz jak...
Gdzie moje plecy?
Ćwiczyłem <laughs> jakby coś tego, to twoje plecy właśnie. Dobra, schodzimy na dół.
Aha, okej. Czekaj, tu są kolejne drzwi.
Tak?
Okej!
No i co?
Okej, okej, tam nic nie było.
Co?
Nie ma co się bać, ziom. Dlaczego cały czas powtarzam ziom?
A, no to dobra. To...
To pewnie przez to, że się boję.
Ufam ci na słowo, ufam ci na słowo. Ufam ci na słowo, bij mnie moją głową. Okej, tutaj <gasps> Pomocy, pomocy! Dobra, zabiłem.
Ej, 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 ej.
<coughs> Kurde, aż wsysnąłem, kurde, ryż z makaronu, no znaczy ryż, z pomidorówki. Dobra, telewizor tu jest.
Aj, kurde, tubiś! Tubiś!
Co?
Tubiś!
Jaki tubiś?
Tam, gdzie kloca waliłeś, był tubiś!
Gdzie, co?
Zobacz potem na replayu.
Dobra, ale to ty mnie nie strasz, bo teraz to się naprawdę przestraszyłem. Żarty żartami, ale to było głupie i niemiłe z tej strony. O, tu Janek, tu może być groźnie. O, stary, on...
O, tu ktoś miał też bardzo hardy pardy.
To hardy pardy, a weź to podnieś. Belparda?
Okej.
Nie. <laughs> Kurwa, jak zostałem po mordzie, opie, jak turecki uciekinier. Szukaj klucza, stary, bo ty chodzisz jak debil.
No przepraszam bardzo, no szukam.
Po co mnie zamknąłeś, stary? Ruszyć się nie mogę.
Szukam. Tu ktoś żygał, ktoś miał hardy part, tutaj jest poduszka.
No Janek! Wróć tu do mnie, bo się zaklinowałem. Janek! Naciśnij. No otwórz mi drzwi, bo wyjść...
Naciśnij No.
Ej, nie, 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 nie. Fizyka gry, kurwa. Na ciuraku, spójrz.
Co? Co? Dlaczego krew wyleciała z telewizora? Dlaczego telewizor miał... <laughs> Telewizor miał swoje uczucia?
Jestem szafką na telewizor. Jestem szafką, podrap mnie. Podrap mnie. Dobra, stary, nic.
No nie, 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 zablokowaliśmy się.
Kurwa, odejdź, odejdź ode mnie. No na ciurak! Posuń się, posuń się, Janek, Mietek, kurde, co mnie bijesz, Piotr? Ej, go się nie da zabić, kurwa.
Zamknij ryj, powiedział. Jeb mnie uleczyłeś, czemu mnie uleczyłeś?
Nie mam pojęcia, ja chyba mam zdolności tutaj magiczne, że ja cię leczę, a ty ciągniesz loczki.
Tak, na ciurak, masz całą mordę z krwi. O, otwarte. Kurwa, nie, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Tutaj lepiej to wygląda. Nie, to obóz.
Tutaj to lepiej wygląda. Tu jest chyba jakiś fake.
Nie, to <laughs> ja tu chciałem iść, stary, ja tu chciałem iść.
<laughs> Komuś.
Przed siebie chciałem iść, ogarniasz to.
Nie, co za debil tak skonstruował, no.
Ej, a weź ten pistolet śmieszny i go podnieś, jak on się nazywa? Teleportator Yonder?
Chłopie, no ja nie mam pojęcia, to wygląda troszeczkę jak jakiś krab, któremu jakaś sperma z... Dobra, nie idźmy tą drogą, po prostu otwórzmy te drzwi i idźmy. Ej, ja tam nie chcę iść.
Dobra. Dobra, to ja wejdę, bo ty widzę coś, kartka. <gasps> Nie, żałuję, że tego nie podniosłeś, nie?
So, znaczy widzę to.
Możesz...
Please don't blame me him for what he has done to you. He kills for me everything. Dobra, walę to.
Już jesteśmy?
Oj, halo, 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 jestem w domu.
Halo, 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 Mietku, halo, Zbyszku, zamykam drzwi, żeby nikt nie...
Halo, halo, halo. Panie Maćku, czy u pana wszystko w porządku?
Tak? Tak, mam 82 życia, prawda, to mój Rambler, troszkę już zdezelowany. Lewo czy prawo? Wybieraj.
O cholera, słuchaj, ja zawsze byłem słaby w podejmowaniu decyzji.
To tam, idź tam, tam idziemy.
Jak dziewczyna się spytała komputer, czy ona, to powiedziałem niestety komputer. Ja ci powiem, że to są jakieś magiczne na pewno.
Słowo.
O fuck, co się stało?
Co zrobiłeś?
Naciśnij na to tam, no właśnie.
Ej, jestem w katakumby esport.
Wow, ja piwo.
Ej, tu jest coś do podniesienia zdecydowanie. Wydaj na barana, wskak, wskak. Nic się nie przejmuj, dawaj, zbieraj.
Czekaj, to są chyba buty nowe Nike.
No ja tam widzę bombę, stary, <laughs> jakąś, a nie Nike, człowieku. Dobra, idź, bo blokujesz, stary, tu gęsiego się chodzi.
Dobra, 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 dobra.
Tu jest miejsca na żarty.
Gęsiego, gęsiego.
O, to jest twoje.
Dobra, dobra.
To należy do ciebie, to ja to wezmę.
O. Przepraszam bardzo, ale co pan do mnie ma? Dlaczego tu są cały czas jakieś takie dziwne potwory, które są totalnie z dupy? Musisz wziąć pistolet i strzelić tam w to.
A? Jesteś pewien?
Jestem pewien.
Kurde!
No nie, jednak nie. No nie.
Czekaj. Nie. Nie.
O a rzeczywiście. No rzeczywiście. Jestem genius!
Most!
Jestem geniuszem! Jestem geniuszem zbrodni.
Dobra. Jesteś geniuszem, a ja se zjem zupę. Przed siebie pójdźmy i może będzie super. Idź po buty.
Halo, halo, jem zupę.
Jak zgadniesz, jaką jem zupę, to dostaniesz klapsa w pupę. Czyli co, nie zgadujesz? <laughs> No mów. No nie mów, że nie masz neta, bo dostaniesz <laughs> kurwa.
<laughs> Pomidor.
Padł mi net! No nie, no czemu nie mam neta, jak chcę nagrywać?
Musi być pomidorowa!
A jest.
Musi być pomidorowa. Czy to jest pomidorowa?
Ej, żartujesz sobie.
To jest tak?
Żartujesz sobie, no mam pomidorówkę.
No nie, nie! No nie!
Ale zgadniesz jeszcze z jakim dodatkiem.
No nie! Dobra, idę, Henia, kartony i nara. I ty tam zostań już lepiej. Nasza umowa nie funkcjonuje wciąż. Ja otwieram te drzwi i tam idę.
Wróć tu do mnie i chodź po klapsa, chodź tu.
No nie, muszę niestety wrócić. Przez kartony na świat.
Czekaj, bo są jeszcze. Wszystkie.
O, ziom.
O, jak cover, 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 bierz to, cover, cover, cover.
Dobra, dobra, dobra.
Nic się nie dzieje. Czy to... A! Wiedziałem, dostał w mordę, ale kurde, timing.
O, ty widzę, że tutaj coś naprawdę.
Ej. Zrobiło się fuck, ciemno. A nie, to latarkę włączyłem, dobra. A dobra, to ja wejdę, ty jesteś w ogóle jakiś ciota, wróć, wróć.
Dobra, to ja też wejdę. Oh my god, oh my god, tata, mama, Danusia, ciocia.
Ej, słyszysz to?
Co? Tak, słyszę, słyszę, halo, halo.
Mamy problem. Ale to, co teraz robię w grze.
No słyszę.
No to mamy kurwa problem, Piotrek. Uwaga.
Ja czy mam bić penisem?
Jedź Slender, kurde, ej, posłuchaj, ej, kurwa, boję się, boję, kurwa.
Dlatego ja chodzę pierwszy, bo przynajmniej mogą się wtedy widzowie straszyć.
Czekaj, zapowietrzyłem się. Poczekaj na mnie, nie mam magnuma, stary, mam tylko łom, a ty biegniesz przodem, chłopie, jak orlańska dziewica, posuń się, ja tu wejdę.
Idź.
O! Nartnik?
Co się dzieje?
<laughs>
Co się dzieje? Co to za muzyka? Halo?
Wiesz co? Zastanawiam, czy ty naprawdę wiesz, w co my gramy.
No nie wiem, co my gramy.
Mam się teraz znaleźć, czy o co chodzi?
<clears throat> Nie wiem, ale idę prosto.
Dobra, to ja też. Okej, mam jakieś drzwi. Fuck. Gdzie jesteś?
Okej. Ja idę cały czas prosto.
Przed siebie?
Przed siebie.
Poczekaj na mnie, wróć. Ej, ja dalej nie mogę iść.
Ej, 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 co to? Dlaczego tu jest Slenderman?
Gdzie?
Za tobą! Co ty robisz? Nie lataj.
Na V przebiegłem.
Dobra, dobra, idziemy, idziemy, słuchaj, idziemy, idziemy.
Dawaj. Przodem, ty przodem, ty przodem. Jacek, Jacek, leć.
Idziemy, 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 idziemy.
Jacek, niczym się nie Ej, zniknąłeś mi znowu.
Ej, ej, dlaczego za każdym razem jak się odwracam, to ty tam jesteś?
Jacek. Ej, chyba w ogóle ten korytarz jest... Na V poleć do przodu, zobaczymy, czy w ogóle... Chyba...
To jest korytarz bez końca.
<laughs> To jest fucking big creepy noob har Naruciak 1100 widzów komentarz.
Jest!
Korytarz!
Mam, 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 mamy.
Ej, to chyba trzeba było na V zrobić. To nie...
No chyba trzeba było. Co to?
Schody, schody.
Co to?
Naruciak, naciurak.
Co to? Co to?
Jest okej. Plakaty. Jest okej. Impreza. Jest okej. Party hard.
Okej, okej.
Okej.
Fajnie tutaj, śmiesznie.
Nie, ej, nie podoba mi się straszliwie. Drzwi. Kartka i...
O, ktoś też miał miesiączkę. To jest chyba dildo.
Co to za marchewka?
Jezu Marian, to jest dildo z penetracją plus 20.
Red Needle? Ej, ja co tak jaja robiłem, ja myślałem, że to jest jakiś stary marchewka tutaj, kurde, przerobiona, przetrawiona już.
O.
Dobra, idź, penis weź, podnieś.
Dobra, wziąłem niebieskie dildo.
Tutaj można coś, nie wiem, zaprogramować. Czekaj, wyrenderuję dwa filmy, dobra, jest, idziemy.
Czekaj, szybko.
Jest to?
Dlaczego ja?
Dobra, to ja też.
O! Mamo, ratuj!
Dobra, śpi, co się burzysz? Podnieś ten...
No bo ja tutaj, tu ja wchodzę, a tu na mnie jakiś gościu obsmerfiony na mnie wyskakuje, no.
Ej, nie, wsadź... O, ej, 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 ej.
O.
Czysto, czysto, widzę to czysto, nic tam nie ma. Plecy, plecy, fuck, no nie żartowałem, nic się nie dzieje.
O. Przestań, kurczę, mi tutaj tak mówić, bo to nie jest śmieszne, ty ziom, ty, no, ty.
Jest czysto.
Muszę przestać mówić ziom i o mamie. Halo? Prawo, lewa.
Że idziesz przodem, a nie masz łoma? Ej, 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 ej! Turning table, chodź, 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 idziemy, nic się... Na V, na V dawaj.
Co?
Dawaj, <laughs> dawaj, turning, ej!
What the fuck? Ej! <laughs>
Wiesz, że nas nie goni w tym momencie.
Co to było?
Ej, goń go, dawaj za tym stołem! On nie może tak sobie, stary, po mapie. Dawaj, jesteś, na ciurak.
Czekaj, musimy go dogonić.
No ja jestem.
Idę za tobą, jestem.
O, świetnie. Na ciurak.
Tak, halo, halo.
Co ty robisz? Wyjdź stąd, wyjdź z tej podłogi.
Dobra, już wyszedłem z podłogi.
No. Ladies and gentlemen. Ej.
Halo? Co się dzieje?
Latarkę zapal. Zapal latarkę. Boję się.
No, zapaliłem.
Widzę cię. Patrz, masz mnie. Nie ruszaj się.
Jak to? Jak to? Jak to?
Ej.
Ja ciebie też widzę. A czemu tu jest ciemno? Co tu się dzieje? Co, proszę państwa, co tu się dzieje? Czy to już jest koniec? Czy to już jest koniec tej gównianej mapy? Co to za muzyczka?
Nie no, nie wierzę. Nie wierzę w to, że to by był koniec. Zaraz coś się pojawi, pewnie na naszej mordzie.
Nie, to nie może być koniec.
Prawdopodobnie będzie to Slenderman. Slender Drzew.
Dlaczego tu jest tak dziwnie? Tu, co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
Nie no, kurwa, kurwa, boję się.
To jest zaskakujące, to jest zadziwiające. Co tu się, proszę państwa, dzieje? Czy my zginęliśmy? Czy ja...
A daj V, a ja gdzieś poleciałem na V. Nie! Zepsuł, nie. Ej, muzyka leci. Czemu nie ma napisów końcowych, kurwa? Czemu nikt nie zadbał?
Nie mam najmniejszego pojęcia, może my musimy je sobie sami wyobrazić.
A naciśnij Escape i wpisz disconnect.
Escape.
To pomaga w napisach, wiesz?
Czekaj. Disconnect. Ej, wywaliło mnie.
Jesteś? Czemu?
No nie wiem. Wpisałeś disconnect.
Ja...
Mówiłem, żebym wpisał disconnect.
No?
Zepsułeś, no!
Co zepsułem, jak disconnect to jest zmiana mapy. Nie?
A no tak. A no tak, to czekaj, zaraz nam się chyba zmieni. Czekam.
Dobra, czekam.
Czekam.
Masz już coś?
No nie, nic mi się nie stało.
No, dobra, to ja też czekam. Za herbatę zapiszę, co?
Czekaj, czekaj, czekaj! Czekaj, mama mnie woła na placki ziemniaczane, muszę iść.
No Boże, dobra, kurwa, nic mnie nie szanujesz, stary, nie gram z tobą.
No sorry, jutro, jutro. No przepraszam, jutro po przyrce się spotkamy.
W szyrce? A masz przypał za nieodrabianie lekcji?
No po... No, o fuck.
Kurwa, wiedziałem, nie, z tobą coś takiego nie w dupie, no nie ma, nie ma, wiesz co ci powiem?
O fuck, nie odrobiłem polskiego. Sprawdź, jutro jest No nie wiem, jak się nawet wymawia, no.
I... Dobra, dobra, ej, ej, mam problem, wiesz co mi napisali?
No. Co, że masz małego?
Że Skype mi się za chwilę